Siema, z tej strony Kamyk i witam Was w poradniku dotyczącym wykonywania trików. Dzisiaj zajmiemy się najbardziej efektywnymi trikami i będą to Ronaldo Chop, Ruletka oraz McGeady Spin. Wszystkie triki będą opisane, ładnie narysowane, więc ja nie będę za bardzo dużo tu mówił. Tak jak widzicie, macie wszystko ładnie na ekranie. Zaraz w prawym dolnym rogu pojawi Wam się mój pad podczas zrobienia tego. No więc ja nie będę tylko tutaj opowiadał, będę opowiadał sytuacje meczowe, jakie będą. Tak więc pierwszy trik to ruletka, najłatwiejszy trik i mi się wydaje, że zarazem najbardziej efektywniejszy w tej fifie. Macie sytuację meczową. W początek meczu widzę, że kolega nie broni zbyt dobrze. Jeden obrońca, drugi obrońca i ładne wykończenie. Tak więc w tym momencie tu ten trik najbardziej pasował. Następne to McGeady spin. Do tego potrzebujecie 5 gwiazdek, sztuczek. Tak jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Na padzie wygląda to tak mniej więcej. Jest to bardzo dobry trik, jeżeli chcecie go wykonywać, zejść do środka z boku boiska. Tak jak widzicie, tutaj będziemy mieli ładne wykorzystanie tego triku. Mamy Taarabta. Widzicie, pełno miejsca mamy w środku. On myśli, że ja będę biegł do góry. No, na szczęście tak nie jest. Schodzimy do środka. McGeady spin. Ruletka, której już się nauczyliśmy drugi raz. I mimo że było 2-2 i była to 92 minuta, ładnie zdobyliśmy bramkę. Ostatni trik to Ronaldo Chop. Też bardzo dobry trik do schodzenia do wewnątrz boiska ze skrzydeł. Można go wykonać na dwa sposoby. Jeden był przed chwilą narysowany, drugi to ten, który teraz macie na ekranie. Jest to trochę inny sposób, no ale wszystkiego możecie się nauczyć. Mi się pasuje bardziej ten drugi, który był zaprezentowany w prawym dolnym rogu. Tak jak widzicie tutaj Ben Arfa, trzy razy ten sam trik wykorzystany i obrońca bez szans. Tak więc to były te trzy triki. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Zawsze możecie przewinąć, jeżeli wszystko coś było dla Was za szybko. Zawsze możecie przewinąć i zobaczyć, co, gdzie i jak wykonałem. Tutaj macie końcowy filmik. Tutaj widzicie, że nie kwapił się tutaj z obroną ten gracz, dlatego ciężko mi było wykonywać triki, ale udało mi się zdobyć gola trikami. Tak więc to był pierwszy poradnik, na pewno będzie więcej, będą efektywniejsze triki, nie, efektywniejszych nie, bardziej efektowne i na pewno będzie więcej trików w przyszłości. Także to był Kamyk, lajkujcie, subskrybujcie, będzie więcej poradników, może jakieś mecze w przyszłości. Ja spadam, na razie.